Gol strzelony przez sędziego, który zadecydował o mistrzostwie kraju, trzy żółte kartki dla jednego piłkarza, a także bramka, której tak naprawdę nie było. Dzisiaj przyjrzymy się największym sędziowskim błędom w historii futbolu. Ja jestem Futbolówka i zapraszam Cię do oglądania. Zacznijmy z grubej rury, od jednego z największych błędów w historii. W fazie grupowej mundialu w 2006 roku Chorwacja podejmowała Australię. Chorwacki zawodnik Simonic w 60. minucie zostaje ukarany pierwszą żółtą kartką. 30 minut później ogląda drugi żółty kartonik. Czyli co? Koniec meczu dla Chorwata? Nic bardziej mylnego. Sędzia zapomniał, że Simonic ma już jedno żółtko na koncie i pozwala grać mu dalej. Ostatecznie kilka minut później gość dostaje trzecią kartkę i tym razem zostaje odesłany do szatni. Najlepsze jest to, że Simonic jeszcze wykłócał się z sędzią, że na to nie zasłużył. No cóż, każdy zasługuje na czwartą szansę. Kolejny mundial, kolejna kontrowersja. W 2010 roku w RPA Anglia podejmuje Niemcy w hicie fazy grupowej. Wynik? 2-1 dla Niemiec. W tym momencie do piłki dochodzi Frank Lampard i strzela takiego oto bangera od poprzeczki. No właśnie, czy faktycznie strzela? Piłka ląduje dobre kilkadziesiąt centymetrów za linią bramkową, jednak sędzia decyduje, że gola nie ma. Cała sytuacja została okrzyknięta największym błędem sędziowskim dekady. Można jednak powiedzieć, że w pewnym sensie wyszło to na dobre całej piłkarskiej społeczności, bo nieuznana bramka stała się najmocniejszym argumentem zwolenników Goal Line Technology, które zostało wprowadzone 2 lata później. Gol Franka Lamparda jest jednak niczym w porównaniu do tego, co zobaczysz teraz. W 1993 roku zawodnik Dundee United, Paddy Connolly, strzelił taką bramkę. Jak widzisz, piłka odbiła się od tylnego słupka. I to właśnie chyba to zmyliło sędziego, który zadecydował, że nie było żadnego gola. No dobra, pokazałam wam gole, które nie zostały zaliczone, pomimo że powinny być. To co powiecie na gole, które zostały uznane, pomimo że tak naprawdę nigdy nie padły? Pierwsza taka sytuacja miała miejsce w meczu pomiędzy Duisburgiem a FSV Frankfurt. Zawodnik oddaje strzał, który ląduje na poprzeczce, a następnie odbija się przed bramką. I to dobrych kilkadziesiąt centymetrów przed linią. Sędzia był chyba jedyną osobą na stadionie, która widziała tam gola. Druga sytuacja jest mniej oczywista, no bo na pierwszy rzut oka widzimy tutaj zwykłą bramkę. Jednak gdy przyjrzymy się bliżej, możemy zauważyć, że piłka wpada do bramki przez dziurę w bocznej siatce. Sędzia przed meczem musiał przeoczyć to, że siatka nie jest szczelna. Bramkarz musiał być w niezłym szoku. Na mundialu w Meksyku Argentyna podejmowała Anglię w ćwierćfinale. Bóg futbolu Diego Maradona podczas powietrznego starcia z angielskim bramkarzem uderza piłkę ręką, a ta ląduje w siatce. Sędzia uznał, że Diego strzelił głową i uznaje gola. Argentyna wygrywa 2-1 i ostatecznie zdobywa Mistrzostwo Świata. Maradona w późniejszych wywiadach śmieje się z całej sytuacji I oczywiście przyznaje, że dotknął piłki ręką. Bramka zostaje później okrzyknięta ręką Boga. Podczas meczu Chelsea z Arsenalem środkowy obrońca kanonierów Kieran Gibbs obronił strzał Edena Hazarda ręką. Efekt? Rzut karny i czerwona kartka dla zawodnika. Co w tym dziwnego? Rzecz w tym, że tak naprawdę to nie był Gibbs. Piłkę ręką dotknął Alex Oxlade-Chamberlain, który po całym zajściu jak gdyby nigdy nic pozostał na boisku i kontynuował mecz, podczas gdy jego kolega z zespołu musiał zejść do szatni, pomimo że niczego nie zrobił. Dlaczego doszło do takiej pomyłki? Cóż, piłkarze są naprawdę podobni, ale to raczej nie usprawiedliwia decyzji sędziego. Sędziowie w Premier League chyba naprawdę mają pecha do rąk. W 2010 roku Manchester United podejmował Tottenham. W trakcie meczu Nani wywrócił się, wbiegając w pole karne. Decyzja sędziego? Brak jedenastki dla Czerwonych Diabłów. Gramy dalej. Dosłownie kilka sekund później bramkarz Spurs wyrzuca piłkę przed siebie, aby wprowadzić piłkę nogą. I dzieje się to. Dzięki swojemu sprytowi Nani zdobywa bramkę. Jednak czy na pewno prawidłową? Gdy przyjrzymy się bliżej, możemy zauważyć, że zaraz po upadku Nani zagarnia piłkę ręką. Sędzia jednak nie wychwycił tego momentu i uznał bramkę Portugalczyka. Ta pomyłka to i tak nic przy kolejnej, która sprawiła, że dosłownie cały kraj pogrążył się w żałobie. W decydującym o awansie do mundialu w RPA dwumeczu Francja podejmowała Irlandię. W pierwszym spotkaniu trójkolorowi pokonali Irlandczyków 1-0, jednak ku zaskoczeniu wszystkich w rewanżu to Irlandia wyszła na jednobramkowe prowadzenie i doprowadziła do dogrywki. W 103 minucie Thierry Henry dwukrotnie przyjmuje piłkę ręką, aby następnie asystować przy bramce. Zespół sędziowski nie zauważył całego zajścia i zaliczył gola, co doprowadziło do awansu Francji. Cała Irlandia pogrążyła się w złości i żałobie. Na pocieszenie w tym samym roku otrzymali nagrodę Fair Play od FIFA. Ale tego typu pocieszenie FIFA mogła włożyć sobie w sejf wypełniony miliardami petrodolarów. Skończmy z tymi rękami. W końcu to piłka nożna, a nie siatkówka. A jak wszyscy dobrze wiemy, mecz piłki nożnej trwa 90 minut, prawda? No właśnie, nie wszyscy. W 2021 roku Mali grało przeciwko Tunezji w Pucharze Narodów Afryki. Mecz wyglądał jak każdy inny, aż tu w 85 minucie arbiter odgwizdał koniec spotkania. Po licznych protestach zawodników oraz sztabu Tunezji spotkanie zostało wznowione. Po 4 minutach sędzia znowu zagwizdał koniec spotkania. Minutę za wcześnie i to nie uwzględniając czasu doliczonego. Po ogromnych protestach sędzia ostatecznie przeprosił za zajście, a winę zrzucił na odwodnienie. Dopiero 2 lata później w wywiadzie przyznał, co było prawdziwą przyczyną jego decyzji. Mecz miał zakończyć się o 15, a futbolówka wrzuciła właśnie nowe wideo. Chciałem jak najszybciej zejść do szatni, aby włączyć telefon i je obejrzeć. A jeżeli Tobie materiał się podoba, zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Z góry dzięki! Mistrzostwa Świata w Korei Południowej i Japonii do dziś pozostają jednymi z najbardziej kontrowersyjnych w historii futbolu. Głównie za sprawą zespołu gospodarzy, który dotarł aż do półfinału, chociaż zdaniem wielu wcale na to nie zasługiwał. W 1/8 finału Korea podejmowała reprezentację Włoch. Już po 3 minutach spotkania sędzia podyktował bardzo kontrowersyjnego karnego dla Korei, którego jeden z zawodników ostatecznie nie wykorzystał. W dogrywce natomiast sędzia nie podyktował oczywistego karnego dla Włochów. Co więcej, przyznał Francesco Tottiemu czerwoną kartkę za symulowanie. Kilka minut później sędzia nie uznał prawidłowo zdobytej przez reprezentację Włoch bramki. Powód? Rzekomy spalony. Ostatecznie Korea strzeliła zwycięskiego gola i zameldowała się w ćwierćfinale. Ten mecz do teraz uchodzi za jeden z najbardziej przekręconych w historii futbolu. Co więcej, Byron Moreno, czyli arbiter tego spotkania, kilka lat później został aresztowany za przemyt 6 kg narkotyków. Gianluigi Buffon skwitował tę sytuację słowami: podczas meczu z nami tych narkotyków nie miał w majtkach, a w organizmie. Kolejna sytuacja jest chyba najgłupszą z całego tego zestawienia. Podczas meczu Nantes z PSG Diego Carlos przypadkowo wpadł na sędziego. Ten stracił równowagę i upadł na ziemię. Zamiast wstać, zażartować z całej sytuacji i zbić piątkę z piłkarzem, sędzia nie przyjął przeprosin i wysłał Brazylijczyka do szatni, dając mu czerwoną kartkę. Po całym tym wydarzeniu sędzia został ukarany zawieszeniem na 6 miesięcy, a po upłynięciu tego czasu odszedł na emeryturę. Najlepsze zostawiliśmy na koniec. Czasami bywa tak, że decyzja sędziego wpływa na rezultat spotkania albo i całego turnieju. Ale czy słyszeliście o sytuacji, kiedy to gol sędziego zaważył na mistrzostwie kraju? Jeżeli nie, to zapraszam Was do Turcji. W 1996 roku Beşiktaş Stambuł podejmował zespół Ankaragücü. Jedyną bramkę w tym meczu zdobył sędzia, który został nabity przez jednego z piłkarzy Ankaragücü. Co ciekawe, gol został zaliczony. Przez tę porażkę Beşiktaş skończył sezon na drugim miejscu w tabeli, przegrywając z Galatasaray o 1 punkt i to z lepszym bilansem bramkowym. To oznacza, że gdyby gol strzelony przez sędziego nigdy nie padł, Beşiktaş miałby mistrza.